Tutaj mamy kącik o Marsie. Porównanie Ziemi do Marsa. Taka jest średnica Ziemi w stosunku do średnicy Marsa. Tutaj są wszystkie dane liczbowe, odległość.
Zobacz, jaka jest średnia temperatura. U nas jest 57 Fahrenheita, zobacz, jaka tam jest średnia temperatura.
A ile trwa dzień na Ziemi i na Marsie?
Cold there.
Are you kidding me?
No.
A ile trwa jeden rok?
365.
365, a tutaj ile jeden rok trwa?
Yeah, I've already learned that part.
A ile doba trwa
Ile doba trwa?
na Ziemi?
Prawie 24, a tutaj 24,5.
I pół godziny.
I my mamy jeden księżyc, tam są dwa. Dziadzia będzie się patrzył na dwa księżyce.
Tak, ja będę patrzył na dwa księżyce.
I co, zimno? Minus 81?
Tak. A Maksy?
Byś tylko wyszła, byś na dwór.
What?
Tak.
Tylko jakbyś wyszła na dwór.
But what if I like fell off? But what if I get up?
Ile by potrzebować sekund, jakby wyjść na dwór, to ile zamrażasz w jakim czasie?
What if I bring you on the
Nie byłoby tak źle, bo tam nie ma wilgoci.
A.
To nie ma tego odczucia zimna. To nie jest tak, żebyś zaraz zamarzła.
I'm sorry. Excuse me.
A tutaj są satelity marsjańskie.
Come here my sweet
Mars Reconnaissance Orbiter, Mars Express, 2001 Mars Odyssey, Mars Global Surveyor, Viking 2 Orbiter, Viking 1 Orbiter,
five. Okay, so what I'm saying is it?
Mariner 9
I'm trying to think of what kind of
Orbiter i to chyba wszystko.
children's movie. Was it a horror movie? So it was a science fiction adult movie. Is it recent?
No, a tu jest
In the last 10 years?
taka plansza Mars World of Change, Mars from Space.
Okay, I don't think I've seen it. So I was trying to narrow it down to which. Trying to narrow it down. No, I don't think I've seen it.
No i
Was it good?
taki ekran i pokazana jest powierzchnia Marsa.
If you are planning to visit the museum's restaurant today, please note that the restaurant will close in 30 minutes.
Tutaj też. No. To na razie tyle. A tu jeszcze piękny radioteleskop jest pokazany. No.
Deep Space Network Antena. To na razie tyle. To na razie tyle. Pa, pa, bye, bye.